Cześć Państwu. Dzisiejszy przekaz będzie czysto informacyjny i będzie dotyczył wydarzeń związanych z polityką informacyjną, z tak zwanym kanałem YouTube i jak gdyby rzeczywistością naszą, gdzie w współczesnym świecie zarządza się społeczeństwami, narodami poprzez media. Oczywiście zawsze zarządzało się tak jak społeczeństwami, narodami z przeszłości poprzez informację słowną, przenoszoną kurierami, wysłannikami itd., itd. Dzisiaj to się skoncentrowało w tak zwanym świecie medialnym. Oczywiście wpływu na media różnego typu mainstreamowe, czy rządowe, czy te, które realizują określone interesy geopolityczne, czy czysto gospodarcze, lobbystyczne, nie mamy wpływu, ale w dobie internetu jest możliwość, żebyśmy się gdzieś tam przemycili z tą rzetelną informacją. I tak naprawdę w tym całym chaosie, szoku wręcz informacyjnym w XX, koniec XX i XXI wieku, dzisiaj bardzo istotną jest kwestią nie to, że nie mamy dostępu do informacji, wprost przeciwnie, jesteśmy bombardowani i przytłoczeni informacją, ale problemem naszym, naszym rozsądkiem, naszym rozeznaniem jest to, byśmy mieli dostęp do informacji rzetelnej, prawdziwej, do informacji, która pozwala nam wymknąć się z tej zbiorowej matni, którą próbuje się prowadzić społeczeństwa, narody w celu uzyskania zawsze, zawsze celów bardzo prostych, no nie? Zysku kosztem czegoś, w tym wypadku kosztem społeczeństw narodów. I kochani, bardzo, bardzo jest konkretnie kanał na YouTube Krzysztof Tołwiński, ten podstawowy, został tak zwanie zaaresztowany do 16 lutego. Było to tak zwane drugie ostrzeżenie. Ja uważam, poczytuję sobie to, bardzo się cieszę, nie ukrywam. Jest to taka polityka medialna tych, którzy zarządzają tymi kanałami. Oczywiście nie zarządzają tylko w celach, powiedzmy, jak widzimy, biznesowych. To są bardzo konkretne cele polityczne, bo jest to jedno z narzędzi politycznych. No i tutaj wydarzyło się to przy takim materiale, to był marsz z Białegostoku przeciw COVID, bodajże tak, z 10 października. Osobiście niestety nie mogłem być na marszu, bo w tym czasie robiliśmy konferencję w Warszawie, taką polonijną, gdzie rozmawialiśmy właśnie też o tych sprawach z Polonią, z Polakami, no z Polonią oraz Polakami, którzy są na wschodzie. No ale tu kolega, administrator zresztą, był na tym, umieścił za moją zgodą, no i po prostu oczywiście, kochani, wykorzystano I zarzut jaki jest? Szerzenie, wprowadzanie nieprawdziwych informacji medycznych. No, szanowni Państwo, jeśli mojej osobie w tym zakresie, która no, jakąś tam przynajmniej tą szczątkową wiedzę w zakresie systemu zarządzania ochroną zdrowia, bezpieczeństwa zdrowotnego, szczególnie tego żywnościowego posiada, no ja rozumiem, że no, jest to dosyć, powiedzmy, paradoksalne, ale niech tak będzie. Z pokorą wszystko przyjmujemy. Trzeba nauczyć się walczyć w każdych warunkach zgodnie z zasadą, co nas nie zabija, kochani, to nas oczywiście wzmacnia. Jesteśmy przez to wzmocnieni. Powtarzam, jest to zaszczyt. A w tym momencie powiem Państwu, że tak jak niejednokrotnie próbowałem, moim zadaniem jest przekazywanie informacji, kształtowanie opinii publicznej, a szczególnie pewnej myśli politycznej. Jak przypominacie sobie Państwo, że niejednokrotnie nawoływałem, by w czasach dosyć trudnych, w czasach kryzysowych, a szczerze mówiąc, każde dziesięciolecia podobnymi są i w każdym dziesięcioleciu, w latach 60., 70., 80., tak jak w latach 40., 50., ale i poprzednio, potrzeba nam postawy, tak i obecnie w latach 20., potrzeba nam postawy żołnierzy wyklętych. Co to jest za ta postawa żołnierzy wyklętych? To jest taka postawa, która jest bezkompromisową, która nie uznaje żadnego kompromisu, która potrafi iść przeciw całej milionom. Jak trzeba wypowiedzieć walkę, wojnę, wypowiadajmy ją milionom. Nie bójmy się, że jesteśmy jeden pojedynczy, bo zapewniam Państwa, że jeden człowiek stanowi więcej niż milion ludzi. Jego myśl, jego pogląd jest w stanie pokierować milionami. Więc nie obawiajmy się, nie bójmy się tej konfrontacji, a jak sami widzimy w dziejach ludzkości, jest tak dokładnie jak mówię. W związku z tym tej postawy bezkompromisowej, gdzie nie idziemy na układ, gdzie i tak, i tak naszym zwycięstwo będzie, choćby było zwycięstwem zagrobu, bo cóż, czym można sobie na ziemi zapewnić życie wieczne? No dokładnie tym, <laughs> zwycięstwem zagrobu. Nie każdy to ma, nie każdego stać. Zobaczcie, miliony, setki milionów odeszły, zostały ewentualnie napisy po nich na grobkach. Natomiast tak, żeby można było zgromadzić, tak między innymi w tym księgozbiorze wspaniałych wielu ludzi, no tylko droga do przejścia w tą ziemską wieczność, no jest właśnie w tej postawie, jaką powiedziałem. Więc cieszmy się.
Jeszcze raz powtarzam, że szczególnie przy tej kwestii, kochani, właśnie zarzutu administratorów YouTube, czyli wprowadzania nieprawdziwych informacji medycznych, nie poddawajmy się psychozie. Jeśli ktoś w kwestii nie kwestionuje żadnych wirusów, także tego szczególnego wirusa grypy, koronawirusa, SARS i tak dalej, jest to coś, co jeśli Państwo obserwowaliście, proszę, koronawirus to chyba gdzieś jest z marca, z kwietnia, na starym kanale, tym podstawowym, będzie koronawirus chorobą cywilizacyjną. I jasnym było, że zresztą każdemu, kto obserwuje rzeczywistość, kto ma jakąkolwiek wiedzę, że my jako społeczeństwa w ten sposób żyjąc, odżywiając się, szczególnie odżywiając się, bezpieczeństwo żywnościowe, tak czy owak będziemy doprowadzać do takich zbiorowych chorób. Mamy tutaj z jedną, natomiast nigdy nie powinniśmy doprowadzić do zbiorowej psychozy. To koronawirus, korona psychoza, którą dopuściliśmy się w układzie światowym, po prostu w duraczce nie warto brać udziału. Jeden tylko argument i to będzie medyczny. Proszę Państwa, jakieś tam kolejne tarcze, bezsensowne zamknięcia gospodarki kosztowały nas, jak dotychczas, przy zmianie budżetu 200 miliardów. Teraz słyszymy 40 miliardów, następne miliardy. Zastanówcie się Państwo, gdyby rąbek tych środków, kilkadziesiąt miliardów do tych, które są w Narodowym Funduszu Zdrowia, dołączyć dzisiaj, gdybyśmy zainwestowali w laboratoria, które wskażą rzetelnie, czym się każdego dnia trujemy, gdybyśmy zainwestowali w kształcenie autentyczne młodych lekarzy, no wręcz w tym, gdybyśmy skierowali te środki z reformą autentyczną systemu ochrony zdrowia, kochani, o tyle po pierwsze, nie mielibyśmy strat gospodarczych, bylibyśmy zdrowszym, mądrzejszym, mobilniejszym społeczeństwem, a w dalszym ciągu i tak jesteśmy. To popatrzcie sobie, o jeszcze ile klas bylibyśmy do przodu i konkurencyjniejsi od innych społeczeństw, narodów, państw, bo na tym to polega. Wojna, konkurencja między państwami trwała, narodami trwa i trwać będzie. Ja żyję w rzeczywistości. Nie żyjemy w iluzji. Dla nas świat jest światem wartości konserwatywnych. Zresztą ciągle tylko głoszę, proszę o uznawanie i wartości konserwatywnych i tworzenia konserwatywnej myśli politycznej. Popatrzcie, ile byśmy zyskali, gdybyśmy się tej psychozie nie poddali. No ale niestety potrafimy tylko straty, straty, straty. No i oczywiście rachunki przyjdą do zapłacenia. Szkoda, że Znaczna część, ja się bardzo cieszę z tych wszystkich, którzy podzielają pogląd tutaj przeze mnie i nie tylko przez nas głoszony, ten bardzo racjonalny. Przyjdzie nam zapłacić niesamowite rachunki, ale miejmy nadzieję, po to właśnie jest nasza praca, ta praca właśnie, ta broń medialna, szczególnie dzięki internetowi, żebyśmy mogli być na tyle dojrzali, na tyle rozsądni, ukształtować tą myśl polityczną, żeby nasz naród, nasze państwo lub państewko, bo nie godzi się tego, co obecnie jest nazywać państwem, było prowadzone tak, żebyśmy mogli sobie powiedzieć, że żyjemy w jakiejś normalności. Już nie mówię w godnym państwie, bo to jest tak przerysowane, że aż wstyd nawet to, kochani, mówić. Mój kanał jest kanałem polskiego polityka. Dlaczego tak się określam? Bo od kilkunastu lat w działalności swojej sensu stricte politycznej dojrzałem do tego, doszedłem, bardzo cieszę się, zresztą mówię, są dwa takie powołania do służby, powołanie kapłańskie i powołanie służby publicznej. Proszę mi wierzyć, że jedno i drugie stawiam w tym samym rzędzie. Jest to potężna, zaszczytna, świetna służba, do której nikt nie zmusza. Tu trzeba mieć powołanie, tu trzeba chcieć samemu. Świetnie zawsze mobilizuje mnie do życia, do walki politycznej, coś takiego. A dlaczego pan się mną interesuje? Chce pan za mnie się wypowiadać? Bracie, ja się tobą nie interesuję. Za ciebie, czy siostro, nie chcę się wypowiadać. Ja żyję w określonym czasie, mam określoną spuściznę, w określonym miejscu i odpowiadam za określone państwo, za mój naród, tak jak każdy z nas, jeżeli potrafi to sobie poczuć. I czy się chce ci, czy się nie chce, czy po twojej woli, czy po twojej niewoli, tak czy owak, jesteś w tych uwarunkowaniach i im podlegasz. To tylko zależy od ciebie, czy ty po prostu chcesz żyć w iluzji, czy w rzeczywistości. Ja namawiam wszystkich do życia w rzeczywistości, w związku z tym kieruję szczególnie do tych osób. I kochani, dlaczego polskiego polityka? Bo wierzcie mi, że myśl polityczna i interes Rzeczpospolitej jest ponad wszystko. Interes partii jest interesem wąskich środowisk i niejednokrotnie nikczemnych. Ja niejednokrotnie mówię, partie są to produkt o bardzo krótkim terminie przydatności i łatwo psujący się. Pięknie, pięknie, znakomita większość zaczyna, no ale prawie wszystkie, zobaczcie jak kończą, <laughs> bez wyjątków. W związku z tym też następna myśl, Starajmy się i śpieszmy się kochać te partie polityczne, bo tak szybko, zobaczcie, szczególnie ta ich świeżość, ta normalność odchodzi. W związku z tym służmy Rzeczpospolitej. Nigdy nie służmy partiom. Jeżeli formację polityczną, jakąkolwiek jesteś, zakładasz, to pamiętaj. Formacja polityczna, nie ty masz służyć formacji politycznej, tylko formacja polityczna ma służyć tobie i ludziom. Nie bądźmy zakładnikami, sługami partii politycznych. Stąd głoszę te wartości i te poglądy, ale także pewność, że obraz, scena, konstrukcja polskiej polityki w perspektywie po niestety bardzo negatywnych doświadczeniach nie będzie ideałem, ale będzie zbliżać się do tej, o której ja Państwu mówię, o której dzisiaj mówimy. Jednocześnie też nie ukrywam, że moja walka, mój przekaz polityczny ukierunkowany jest na wojowników, wojowniczki, ludzi, którzy mają energię, zapał, chęć walki. No i nie ukrywam, że pokoleniowo są to 30, 20-parolatkowie, 40-latkowie, czyli te grupy wiekowe, które dzisiaj najbardziej są dotknięte przez te państwo i wykorzystane przez niestety starszych, świadomie lub nieświadomie, z prostej przyczyny. Bo ten los, który nam dzisiaj zgotowano, to zgotowali politycy, nikt inny. Jeśli nawet wrogowie tu kręcą, obcy zarabiają, to decyzję podjęli politycy i życie nasze obraca się w polityce i nie udawajmy dzisiaj apolityczny, czyli niedojrzały, czyli ktoś, kto jest niedorozwinięty, jeżeli twierdzi, że jest apolityczny. Życie nasze podlega procesom politycznym, każda nasza decyzja, każde nasze uwarunkowania wynikają z decyzji życia w polityce, czyli tej polityczności. W związku z tym, kochani, ukierunkowuję na tych, którzy dźwigają ciężar państwa, państwowości. Muszą zapracować i będą niestety, i pracują na innych, zobaczcie, socjal, inne rzeczy biorą się z pracy. Nie ze szkatuły niewidzialnej na Nowogrodzkiej, którą nagle wspaniałomyślnie skarby zdobył, gdzieś wypłynął na bezludną wyspę pan Morawiecki, pan Kaczyński i przywiózł nam skarby. No, najwyraźniej są tacy, którzy, zobaczcie, w to wierzą. No cóż, no ci to faktycznie można by im powiedzieć, że są wprowadzani w nieprawdziwe informacje medyczne. No bo to są przypadki, które winny zająć się odpowiednie działy medycyny, a całość płynie, kochani, no niestety właśnie, szczególnie z tych mediów. To, co jest dzisiaj, co to jest dzisiaj podstawą zmanipulowania i tego bez sensu. Ludzie, jeśli się by z tego wyleczyli, Oj, by smutno na tą rzeczywistość i z przerażeniem, zobaczcie, popatrzyli, ale wracając, kończąc jak gdyby tą myśl, jeszcze raz powtórzę. Dla tych niech sobie niektórzy sprawdzą, ale kochani, my z przeszłości, Polska największą, byliśmy imperium, przypominam. Ja bardzo kocham imperium. Polak imperialny, czyli ten, który podbija inne narody. To jest moja dusza, to jest moje marzenie. Nie tam jakieś tam udawanie dobroci, udawanie demokracji. Nie, twardy podbój, twarde zdobywanie. Tak było w Rzeczpospolitą. XVII wiek, przypominam. Prawie milion kilometrów kwadratowych, nasza Rzeczpospolita. Tak, i podbite inne państewka, narody, społeczności, świetnie. Tylko że trzeba było być silnym i konsekwentnym. I była wówczas taka formacja militarna husaria. Na czym to polegało? Na tym, że własne życie, nie ma własnych interesów, własne majętności, dobra skierowałeś w jednym celu walki. Walki o wielkość imperialną, o wielkość Rzeczpospolitej. I było. Dopóki nie skundliło się pozostałe towarzystwo. Długo to nie trwało, po prostu takich ludzi zabrakło, a potężne dziedzictwo ojców, wielkie, stało się za wielkim dla potomnych. Tak nikczemne wzrosły kolejne pokolenia, że po prostu im to było za dużo. Oni już dzisiejszymi słowy nie potrafili tego ogarnąć, nie chciało się im. No i niestety ten skrawek dzisiaj ziemi wiślańskiej nam został, którym spróbujmy przynajmniej tego nie utracić. Więc taki projekt współczesnej husarii politycznej, gdzie bezwarunkowo, w sposób bezwarunkowy, ale zdroworozsądkowy, przemyślany. Zobaczcie, jakie wówczas były sukcesy. Dzisiaj też. Dzisiaj także można odnieść sukcesy w niezwykle skomplikowanej, dramatycznej sytuacji, w której się znajduje Rzeczpospolita. Wystarczy tylko wyjść z trzeźwą, szeroką, odważną myślą i się okaże, że to wszystko, co jest problemem, można przekuć na zupełną inną stronę, bo nie tylko my mamy problemy, cały świat jest rozdrgany, stoi w ogniu, więc to jest fantastyczna okazja, żeby dzisiaj z tej zapadłości, z tej małości, z tej gnuśności, z tego upadku tak naprawdę można się podnieść, ale powtarzam, do tego trzeba o tej odpowiedniej myśli. Bardzo krótko, tak jak Państwo obserwowaliście na starym kanale, będziemy mówić o rzeczach podstawowych, najistotniejszych, najważniejszych, czyli polityce wschodniej, kształtowaniu zupełnie innego obrazu. Ja wprost przeciwnie mówię. I to jest jak gdyby podstawowa wartość.
Współczesną politykę wschodnią, jeśli można to, co obecne rządy kolejne, szczególnie ten ostatni, nazwać sensu stricte polityką wschodnią, należałoby odrzucić totalnie i zmienić o 180 stopni. Odwagi, rozsądku, a wiem, że znaczna część narodu dzisiaj jest przygotowana. Przygotowana chce i rozumie. I hasło najistotniejsze: nie idziemy na wojnę z Moskwą. Nigdy. Nie ma takiej w tej rzeczywistości obecnej potrzeby. W przyszłości, jak będziemy silni, a różne rzeczy się dziać mogą, ale dzisiaj nie ma takiej możliwości. Oczywiście polityka rolna, prawdziwa polityka rolna, nie to, do czego dzisiaj doprowadzono i to poszczególne wszystkie rządy. Zresztą jest to coś najmilsze memu sercu, memu działaniu i bardzo się cieszę, że po kilkunastu latach mojej działalności politycznej wreszcie dzisiaj są owoce. Dzisiaj znakomita większość już osób, które, większość powtarzam, to jest ważne, zorientowała się, że z takim rolnictwem, jakie mamy obecnie, nie po drodze nam. Że takie rolnictwo, jakie mamy obecnie, to jest droga pod pluton egzekucyjny. I to dosłownie. Więc wynika z tego bezpieczeństwo żywnościowe, najistotniejsza, najważniejsza rzecz, ponieważ komu służy rolnictwo? No, rolnictwo służy konsumentowi. Jest to też wielka służba, wielkie powołanie rolnika. Nie jest rolnik, rolnictwo, system cały, nie jest po to i państwo, które to nadzoruje, nie jest po to, by w sposób, powiedzmy, powolny, powolny przesuwać nas jako obywateli Rzeczpospolitej, jako konsumentów na drugą stronę życia. Nie ma takiej potrzeby. I jednocześnie powodować, że dzisiaj znakomita depresja, apatia. Z czego to wynika? Kochani, przecież popatrzeć na to nasze społeczeństwo. Wszędzie gdzieś coś potrzebują, suplementy, jakieś tam buteleczki energii i tak dalej. Energię czerpie się z życia. Można, zapewniam. Zresztą chyba jestem dobrym tego przykładem. No i najważniejsza rzecz. Tożsamość narodowa. Tak, tożsamość narodowa. Nie historia. Historia świetna, mnie interesuje. Historia stosowana, nie ta katedralna. Historia, która powoduje, że wiemy, jak postępować, że potrafimy się przestrzec przed niejednym zdarzeniem negatywnym i potrafimy czerpać właściwe wzorce Jak po prostu żyć, a jak trzeba, to jak umierać. Każdy, kto się urodził, musi umrzeć. Tylko, kochani, nie każdy umiera godnie. Na pewno to, co się dzieje obecnie, przy tym zdezorganizowaniu, przy tym chaosie, nawet dzisiaj całą tą, powiedzmy, powagę śmierci, zresztą obserwujemy te obrazy, doprowadza do jakiegoś wynaturzenia. To się po prostu nigdy nie powinno dziać. No i bardzo też istotny wątek, czyli jesteśmy jednym w Europie, jako państwo, własność Skarbu Państwa, najbogatszych pod tym względem i mającym najwięcej w zarządzie dóbr narodowych, naszej wspólnoty narodowej. Czyli zarządzanie majątkiem narodowym, okradanie tak naprawdę Polaków. Zobaczcie, po 89 co robią? No kradną, kradną. Naprawdę kradną. Na lewo, prawo. Stwarzają możliwości do tego. Wielu się kusi. Znakomita większość dzisiaj ludzi władzy, od samorządów zaczynając, a wiem, znam to. Nie mówię tego z teorii. Daje się pokusie. Pokusie podkradania, okradania wzajemnego, niedbania o interes. Za drobne niestety jakieś tam, powiedzmy, korzyści potrafimy zniszczyć potężny majątek narodowy nas wszystkich. Dzieje się to każdego dnia. Przy obecnym rządzie pisowskim wydawało się, że wszystko jest rozkradzione. Niektórym. Nie, proszę Państwa, w dalszym ciągu mamy potężny narodek, potężne, potężne dobro narodowe i zwróćcie uwagę, że ten rząd w sposób interesujący zmienił metodę. To jest niezwykle zakamuflowane, ale niezwykle uwłaszczają się. Tu chodzi o taką inżynierię społeczną, że niby ta warstwa dzisiaj, tamci już PZPR-owcy, PRL-owcy, już oni odeszli, się nakradli, teraz dochodzi pokolenie, które zbuduje swoją siłę polityczną, ekonomiczną na zawłaszczeniu tego majątku. Proszę Państwa, neobolszewia, jak niejednokrotnie mówię, natomiast naszym zadaniem poprzez rozsądek, poprzez faktyczne służenie wartością, ale nie tylko na zasadzie deklaratywnej, zwróćcie uwagę na polityków. To, co mówią i to, co robią. Jacy są czyny i słowa, bo to jest bardzo istotne, po to, żebyśmy mogli zbudować Rzeczpospolitą wspólnoty. Nie Polskę tylko wspólnoty, ale Rzeczpospolitą. Rzeczpospolita jest szerszym pojęciem, także pojęciem terytorialnym. Zawsze musimy pamiętać, a ja to ciągle pamiętam, że jesteśmy spadkobiercami dawnego państwa Lechitów, Historia Polski nie zaczęła się tylko w trakcie chrztu. To nie jest nasza tylko i wyłącznie tożsamość. Jest to potężna, dawna przeszłość nasza imperialna, później Polski Piastowskiej, później naszego Imperium Rzeczpospolitej, które tak, zwróćcie uwagę, było taką swoistą namiastką, że chciałoby się powiedzieć Rzeczpospolitej Lechickiej, ale chyba coś w tym jest, czyli znacznie szerzej musimy popatrzeć, rozejrzeć się, gdzie są nasi bracia, gdzie są pokrewne nam narody, gdzie są nasze żywotne interesy. No i chyba tej, nawet powiem, autoreklamy tutaj jest dosyć, wystarczy. Sami Państwo się przekonujcie. Zapraszam do współpracy na kanale Krzysztof Tołwiński, nowy kanał, w dalszym ciągu na YouTube, do subskrypcji, do Państwa komentarzy, wpisów. Bardzo przepraszam z góry ze względu na po prostu moją aktywność zawodową, życiową, wiele interwencji. O, przypominam, że przecież dużo robimy interwencji, dużo tej takiej i to bardzo skutecznej pomocy ze względu na wiedzę, którą posiadam i to dzięki Bogu doświadczenie w życiu publicznym, które mi dane było w tym moim czasie, w którym jestem i w tej naszej rzeczywistości. Więc tu bardzo przepraszam, ale będę się starał. Nie to, że mogę odpisywać, bo nie siedzę i tak dalej, mam czas na wykonywanie tych materiałów tylko, ale zbiorowo i od czasu do czasu będziemy taką jedną zbiorówkę robić, żeby sobie odpowiadać na zadane przez Państwa pytania, poruszone, kochani, wątki, ale jednocześnie też przypominam, że będziemy wchodzić także na inne kanały. Oczywiście po tym nowym kanale robimy już trzeci kanał, tak rezerwowo, przecież idą bardzo dramatyczne czasy potężnych zmian politycznych, a tak jak powiedzieliśmy, to, co tu robimy, jest narzędziem potężnej walki, narzędziem politycznym, więc nie dziwmy się, że ktoś spróbuje wytrącić. My nie mamy na tyle ani środków finansowych, ani aparatu państwowego. My po prostu tymi środkami, które posiadamy, no jaki mamy postawić sobie cel? Zwyciężyć. No i oczywiście, że zwyciężymy. <laughs> Nie dlatego, że prawda jest po naszej stronie, tylko że mamy na tyle sił i energii, żeby zwyciężyć, bo zwycięstwo nie należy i nie leży po stronie słabeuszy, ale jednocześnie też przypominam o budowie naszej alternatywnej platformy podobnej do YouTube, taką jaką buduje środowisko w Realu 24. Wiem, że już praktycznie jest na ukończeniu, także mamy szereg możliwości. Zapraszam do tej współpracy, zapraszam do wspólnej walki, do zmiany naszej rzeczywistości, do tworzenia Wielkiej Rzeczpospolitej.